Siema, siema wam, jak widzicie, powstaje taka seria y, filmów, w którym opowiadałem inni kurierzy o swojej pracy. Na dzisiejszym filmiku y, będzie kurier Artur, który pracuje w Niemczech dla Amazonu, więc zapraszam Was na ten odcinek.
Cześć, jestem Artur i chciałbym troszeczkę poopowiadać o pracy kuriera w Niemczech. Zacznę od tego, że przez trzy lata pracowałem na produkcji, miałem tego dosyć i stwierdziłem, że lubię jeździć, lubię samochody, więc zatrudnię się w firmie kurierskiej. Czy żałuję? Nie żałuję. Co prawda to jest mój pierwszy tydzień. Dopiero przejeździłem swój pierwszy tydzień w tej firmie, ale już teraz mogę co nieco powiedzieć. Jeżdżę w firmie, która pracuje dla Amazonu. Pracę zaczynamy późno dosyć, bo koło dwunastej dopiero startuję, dwunasta trzydzieści. O jedenastej się zawsze spotykamy na parkingu, wszyscy kierowcy z naszej firmy. Dostajemy skanery, które po pracy musimy oddawać. Logujemy się, jedziemy na, na Amazon, na magazyn. Od razu widzimy, co musimy zeskanować, które torby z paczkami. Skanujemy je, bierzemy wózek, ładujemy torby do, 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 do busa i praktycznie możemy startować. Jeżdżę Fordzikiem Transitem, jestem z niego bardzo zadowolony. W poniedziałek go odbierałem. Nówka sztuka, jeszcze wszędzie folia była. Miał trzydzieści kilometrów w przebiegu, teraz już mam tysiąc dwieście. Ale no co, o busie nic nie będę mówił, bo, bo bohater naszego, naszego kanału <laughs> ma taki sam samochód. O pracy. Jakie są plusy? Pierwszym plusem jest taki, pierwszy, pierwszym plusem jest to, że mm, jeżdżę bez gotówki. Wszystkie, wszystkie paczki są już opłacone, więc nie martwię się, że ktoś tam mnie okradnie czy napadnie. Czysty light. Praktycznie podjeżdżam do klienta, albo zostawiam to u niego, albo u sąsiada, albo tak jak sobie życzy, jest to w aplikacji napisane, nie wiem, na tarasie, w garażu czy coś. Jeśli gdzieś muszę zostawić tą paczkę, jest taka opcja, to co on sobie zażyczy, na przykład zostaw w garażu, klikam to, zaraz wyskakuje mi aparat, żeby zrobić zdjęcie, akceptuję to i u klienta automatycznie powiaduje się, pokazuje się powiadomienie, że że paczka została do-, dostarczona wraz z zdjęciem, gdzie ta paczka jest. Em, mój pierwszy dzień w pracy był dosyć ciężki, no jak to no, początki bywają. Nie miałem dużo paczek, bo miałem tylko dwadzieścia osiem stopów, trzydzieści pięć paczek chyba. Em, zrobiłem to w cztery i pół godziny, dosyć długo. Potem jeszcze szef do mnie zadzwonił, że czy mógłbym pojechać do, do jednego gościa, bo on ma jeszcze dwadzieścia paczek, a już była dwudziesta. Czy, czy mogę mu pomóc? Ja mówię, no dobra, no to, to, to pomogę mu. E, wziąłem tam paczki, chyba dziesięć paczek od niego, rozwiozłem to bezproblemowo i pojechałem sobie z powrotem na Amazon, zdałem te torby, które już były puste, i swój skaner. Z tymi torbami też prosta sprawa, podjeżdżamy na Amazon, skanujemy je, układamy na taki regał, potem wypisujemy, e, kartkę, o której się wróciło do sortowni, e, czy jakieś zwroty były, i musimy napisać swo-, swo-, swoje imię, nazwisko i, e, numer rejestracyjny. Potem idziemy tam do, do babki, która jest tam od tej sortowni. Ona akceptuje nasz, na, naszą, naszą trasę i możemy jechać do domu. Busa mam pod siebie. E, plus jest to, bo nie muszę płacić za paliwo. Do, do pracy mam praktycznie pięćdziesiąt kilometrów, więc no, codziennie jeździć tam i z powrotem to trochę by mnie kosztowało. A szef opłaca paliwo. Codziennie daje dwadzieścia euro na paliwo. E, oczywiście musimy zbierać kwitki, paragony, podpisać je i dawać, e, szefowi. Jeśli się tankuje ze swoich pieniędzy, musimy też zbierać te kwitki, dawać to jemu. On to wszystko oblicza. Jeśli, e, więcej pieniędzy zatankowaliśmy, więcej paliwa zatankowaliśmy w ciągu miesiąca niż on mi dał, to on po prostu dolicza do, mi do wypłaty. E, co jeszcze jest z plusów? Są premie od Amazonu. Dla dziesięciu, e, najlepszych kierowców Amazon funduje premię od tysiąca euro netto do stu euro netto. Więc warto, warto się starać w tej pracy, mieć dobre spalanie, nie uciekać z trasy, bo oni to wszystko widzą. I no, przede wszystkim dostarczać te paczki, żeby mieć sto procent normy, bo wtedy można liczyć na tą dobrą premię, bo tysiąc euro netto to już jest dosyć dużo pieniędzy, nie?
Eee, płacone mamy dniówki, nie mamy od paczki dostarczonej, czyli mamy dwadzieścia paczek, mamy tyle samo zapłacone co za sto paczek. Do tego dwanaście euro netto diety codziennie, która też jest doliczana do, yy, do wypłaty. Więc fajnie, zobaczymy, jaka będzie pierwsza wypłata, ale myślę, że będzie porównywalna, jak nie lepsza, co do tego, co było na trzy zmiany na produkcji. No i robię to, co lubię. Lubię jeździć, lubię samochody, lubię mieć kontakt z ludźmi. Wiadomo, na produkcji też był ten kontakt z ludźmi, ale ciągle ci sami, ciągle jakieś problemy, dużo stresu. Jest, no to nie, to nie było coś, co chciałbym robić e, przez jakiś dłuższy okres czasu. Tutaj jestem sam, mam tylko kontakt z klientami. Wiadomo, klienci są jacy są, niektórzy są spoko, niektórzy wiadomo, ale no trzeba być miłym, trzeba nieraz zagryźć ten język, bo oni zawsze mogą na aplikacji napisać mi opinię. Są też minusy tej pracy. Amazon może mnie zablokować na dwa trzy dni. Jak mnie zablokuje, nie mam, nie mam dochodów. Przez trzy dni będę bez pracy, nie mogę jeździć, nie mogę zarabiać pieniążków. Więc naprawdę trzeba uważać na to, żeby te opinie były dobre, nie wpływały te złe, żeby nie było minusów. Ech, kolega szedł. Z szefem się wczoraj widziałem. Powiedział, że jest ze mnie bardzo zadowolony, że pomagam kolegom z pracy, czy tam koleżankom, bo też kobiety jeżdżą. Spoko praca. Na razie nie było dużo paczek. Maksymalnie miałem dziewięćdziesiąt stopów. Zrobiłem to w pięć godzin. W ten dzień był naprawdę super. Był naprawdę super, bo pojechałem do takiego mniejszego miasteczka i były tam same domy jednorodzinne. Praktycznie wszyscy byli w domu. Jak nie było ich w domu, to napisali, żeby zostawić w garażu paczkę. Ja zostawiłem, zeskanowałem, zrobiłem zdjęcie i po robocie jechałem dalej. Nie ma żadnego tam kombinowania. Naprawdę spoko. Wiadomo, tam nieraz trzeba iść do tych sąsiadów, ale zazwyczaj sąsiedzi przyjmują paczuszki. Jak nie przyjmie, to idę do następnego i wypisuję yy, karteczkę, zostawiam w skrzynce i on sobie sam to odbiera. Bardzo fajne. Mm, miałem jedną fajną sytuację. Jechałem sobie, to, to było wczoraj w Braunschweigu. Jechałem sobie przez ulicę i nagle gościu skuterem do mnie, zatrzymaj się, coś ten, nie? Ja się zatrzymałem, uchyliłem okno. Eee, on mówi, z Amazonu jesteś? Ja mówię, no tak. Bo do mnie paczka dzisiaj przyjdzie, czy, czy mógłbym teraz odebrać? Niestety muszę e, dostarczyć paczkę pod wskazanym adresem, bo tak wymaga aplikacja.
No i tam się dogadaliśmy tak, że dał mi pilot do garażu. Eee, miałem otworzyć sobie garaż, zostawić tam paczkę, zamknąć garaż i pilot włożyć do skrzynki. Super! Taką, taką pracę to ja lubię. Bez kombinowania, naprawdę spoko. No, podsumowując. Pierwszy tydzień na plus, żadnych zwrotów, nic nie, nic nie, żadnej paczki nie wziąłem z powrotem do, do sortowni, do Amazonu. Na razie mam sto procent normy, dobre spalanie, siedem przecinek jeden litra. Jestem zadowolony. Myślę, że polubię tą pracę i zostanę tu na dłużej. To chyba wszystko jak na razie ode mnie. Pozdrawiam.
Więc jak widzieliście, no ten odcinek, Artur tam poopowiadał. Jeszcze może być okazja, że coś nagro. Też z trasy i w ogóle jak to inaczej wygląda. Wiadomo, że pierwszy filmik też się chłopak stresował, więc mam nadzieję, że wam też się to podobało. Więc jeżeli chcecie wystąpić w filmie, mogę zasłonić twarz, zmienić trochę głos, to dawajcie śmiało, kontaktujcie się ze mną przez maila lub na Instagramie, więc dogadamy szczegóły, ja wam powiem, gdzie przesłać film i wtedy możecie uczestniczyć w tym całym, w całym przedsięwzięciu. Więc zapraszam was, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i wysyłajcie filmy. Będzie dobrze.